Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o języku morskim, czyli czarnej podeszwie. Język morski to rodzaj skały osadowej, która powstaje w wyniku nagromadzenia się szczątków organizmów morskich, głównie muszli i szkieletów. Te szczątki są następnie cementowane przez minerały, tworząc zwarta skałę. Język morski występuje na całym świecie, ale najczęściej spotykany jest w obszarach przybrzeżnych, gdzie panują odpowiednie warunki do jego powstawania. W Polsce język morski można znaleźć na wybrzeżu Bałtyku, szczególnie w okolicach Gdańska i Gdyni. Język morski jest cennym materiałem budowlanym, a także wykorzystywany jest w przemyśle chemicznym i farmaceutycznym. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o języku morskim, czyli czarnej podeszwie. Język morski to gatunek ryby, który występuje w wodach przybrzeżnych na całym świecie. Jest to bardzo popularny gatunek wśród wędkarzy, a także w kuchni. Języki morskie są bardzo odporne na zmiany środowiskowe i potrafią przetrwać w różnych warunkach. Są to ryby drapieżne, które żywia się innymi rybami, skorupiakami i mieczakami. Języki morskie rozmnażają się poprzez składanie jaj. Samice składają jaja na dnie morskim, a następnie samiec je zapładnia. Jaja wylegają się po około 2 tygodniach, a młode ryby szybko rosną. Języki morskie są bardzo liczne i stanowią ważny element ekosystemu morskiego. Są one ważnym źródłem pożywienia dla innych zwierząt, a także dla ludzi. W ostatnich latach populacja języka morskiego zmniejszyła się w niektórych regionach świata. Jest to spowodowane nadmiernym połowem, zanieczyszczeniem środowiska i zmianami klimatycznymi. Mimo to, język morski jest nadal gatunkiem powszechnym i nie jest zagrożony wyginięciem.